Witam na moim kanale Tarot Moimi Oczami. Kochani, witam Was po przerwie, witam wszystkie zodiakalne byki i zapraszam Was, drodzy Państwo, na zobaczenie, co będzie się w listopadzie 2023 roku wydarzać dla Was. Za pośrednictwem kart Tarota poprzez krzyż celtycki zobaczymy właśnie, w jakiej będziecie energii, co Wam będzie pomagało bądź przeszkadzało, ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym ono będzie rezonować. Nie ma takiej możliwości, takiej opcji, to tutaj trzeba o tym pamiętać. Ale do rzeczy. Zobaczymy, co zostawiacie za sobą, a co jeszcze może mieć wpływ tutaj, co macie w głowie, jak tutaj otoczenie, czy będzie sprzyjające dla Was, Wasze nadzieje, obawy, no i karta wynikowa. Zobaczmy zatem, co dla zodiakalnych byków na listopad tego roku. Ta końcówka roku, jak ona się tam będzie kształtować, tę energię. Popatrzmy, zodiakalne byki, listopad 2023 roku. Zodiakalne byki. Kochani, karta kapłanki. Pewne tajemnice, ale może tutaj będziecie się kierować intuicją, ale idźmy dalej. Król mieczy. Czy Wam będzie pomagał, czy przeszkadzał, to zaraz do tego dojdziemy. Jak będziecie szli? Czwórka mieczy. Co będziecie mieli w głowie, o czym będziecie myśleć, co odeszło do przeszłości, a co jeszcze może mieć wpływ. Niedaleka przyszłość, karta cesarza, Wy w całej tej energii, królowa denarów, otoczenie, Wasze obawy, Wasze nadzieje i karta wynikowa, karta głupca. Zobaczmy zatem tło czytania, bo ono też nam tutaj dużo może powiedzieć. Karta śmierci, transformacja, czy zakończenie czegoś, czy doprowadzenie pewnych sytuacji, pewnych zdarzeń do umiarkowania, żeby właśnie coś unormować, coś tutaj znaleźć złoty, złoty środek, ale w czym, przy kim, z kim? Król buław, czy to Wy jesteście, czy Myślicie o kimś innym i dwójka buław, jaką drogą pójść, król denarów, tu jeszcze się pojawia też jeszcze kolejna energia męska, chyba że chodzi tutaj o bezpieczeństwo finansowe wasze czy czyjeś. Karta gwiazdy, uleczenie, wielkie, ogromne nadzieje, ale jakieś pułapki w tej przestrzeni mentalnej, ósemka mieczy i co? Paź kielichów, królowa buław. Czy podążać za tymi spontanicznie, za tymi swoimi marzeniami, czy ruszyć, czy wyjść z czymś nowym, czy zacząć tutaj coś nowego, bo karta tutaj wynikowa pokazała się jako głupiec. Kochani, już Wam mówię, Wy będziecie w energii tutaj, no, kapłanki. To jest tajemnica, to jest mądrość, to jest wiedza. Być może przy tym królu mieczy, który się kładzie tutaj na tą kapłankę, czy on Wam będzie pomagał, czy przeszkadzał? Może będziecie chcieli wywrzeć czy wpływ na coś, na kogoś, poprzez tutaj tą kapłankę takim spokojem wewnętrznym, prawda, ale też i ogromną wiedzą. Jeżeli nie chodzi to o jakieś sprawy związane z przekształceniem tutaj czegoś, z przetransformowaniem, no właśnie, znalezieniem złotego środka. Jeżeli jesteście zainteresowane kimś, jakąś personą, która, tak jak powiedziałam, no, jest dla Was ważna i macie z nią związane jakieś oczekiwania, założyliście sobie coś wcześniej, prawda, bo w głowie jest ta siódemka denarów, tak chcecie drogą jak gdyby takiej cierpliwości, takiego spokoju coś osiągnąć, coś wyjaśnić, czy złapać ten balans, tą równowagę, prawda? Wy ogólnie będziecie w energii takiej królowej denarów. Będziecie się dobrze mieć. Wy zodiakalne byki, to zresztą jest tutaj wasza energia, to jest kobieta, tutaj energia, jeśli chodzi o kobietę, realistka, myśląca, praktyczna, ale przywiązana też do wygody i dobrobytu. Ale kochani, przede wszystkim patrząc tutaj na przyszłość, na tego cesarza, to tak jakbyście chcieli po swojemu może stworzyć tutaj, nie wiem, czy jakieś prawo, jakieś tutaj te rządy i tak jakby liczycie na to, że ktoś się Wam tutaj podporządkuje. Na przeszłości pokazała się dziewiątka denarów. To jest spełnienie marzeń. Być może odpuściliście już sobie pewne tutaj działania, czy to względem właśnie płci przeciwnej, związania się, może wybieracie na obecny czas, na obecną chwilę w tym listopadzie bycie samym, takie zamknięcie się, stworzenie sobie własnego świata, bo czwórka mieczy, ona też o tym tutaj mówi, o takim wycofaniu, o izolacji i potrzeby spokoju, przemyślenia sobie, jak dalej działać, jak złapać tą równowagę, ten balans, prawda? Tu wydaje mi się, że będziecie też robić pewne cięcia. Tu chcecie już podążać jak gdyby może i inną drogą, nie tą, jaką szliście. I czasami, tak jak mówię, niektórzy ludzie stawiali Was przed wyborami. Tutaj trzeba coś uleczyć, uzdrowić w sobie zdecydowanie. Królowa Buław, wziąć sprawy w swoje ręce, zacząć tutaj działać, osądzić pewne, znaleźć sposób na rozwiązanie problemu i zrobić jak gdyby ten bilans tego dotychczasowego życia, to co się wydarzyło w waszym życiu. Tak jak mówiłam, końcówka roku, podsumowujemy, żegnamy się z czymś, z kimś, z różnymi sytuacjami, które no, nie przynosiły nam jakichś jakby to powiedzieć, konkretów, prawda, wręcz zaburzały naszą energię i nie pozwalały nam ruszyć dalej, pewne dylematy, ale szykują Wam się zmiany, kochani, koło fortuny jak najbardziej. Tutaj może być dla zodiakalnych byczków ktoś z żywiołu wody, król kielichów, ktoś, kto da Wam szczęście, radość, zadowolenie, ale podejdziecie do tego sprawiedliwie, w sposób będziecie sobie tutaj brać, ile w tym wszystkim jest za i przeciw, prawda, pewnych tych sytuacji. Wasze nadzieje i obawy, tu jest piątka mieczy i ósemka buław. Tu wydaje mi się, że będziecie sobie zdawać sprawę, że nie będziecie podejmować żadnych działań, będziecie jeszcze czekać, wyczekiwać, będziecie tutaj w bezruchu, ponieważ no, tak jak mówię, pewne powracające sprawy, to co otoczenie Wam niesie, to tak jakby Was wytrącało z równowagi i będziecie sobie myśleć, że po co mi to, na co przejmować inicjatywę, jak i coś może być porażką, coś może się nie udać, ktoś Was może okłamywać, nie mówić prawdę, prawda? I tutaj no wydaje mi się, że tak jakby ktoś Was chciał zdezorientować, zrobić z Was może wariata w cudzysłowiu. Nie wiem, czy to chodzi o relacje, czy o sprawy tutaj zawodowe, czy o po prostu no, wywarcie na Was jakichś wpływów, żeby poruszyć tutaj tą waszą stronę taką dość emocjonalną, którą skrywacie przed innymi. Być może jesteście tutaj, pokazujecie się od tej strony, wy zodiakalne byki, raczej tak na chłodno. Także wydaje mi się, że tutaj będziecie transformować, będziecie doprowadzać do balansu, do równowagi. Za bardzo wcześniej byliście emocjonalni, podchodziliście bardzo emocjonalnie i to Was raniło. Mieliście tutaj dużo wycieku energii, bardzo przejmowaliście się tym, co mówią ludzie, pojawiał się właśnie konflikt, piątka buław, ciężko Wam było zebrać tą energię poprzez właśnie tutaj ludzi, prawda, tutaj takie karta siły, karta, tak jakby odnoszę takie wrażenie, jakby inni chcieli, abyście przecierali im szlaki, czy to w sferze zawodowej, żebyście im bardzo pomagali z tym, z czym oni sobie dosłownie nie radzą. Kochani, takie tutaj czytanie, ale w nadziejach, w obawach, gdzie jest ta piątka mieczy i ósemka buław, czyli pewne informacje, pewna ta komunikacja, wymiana zdań, myśli, to tu już odważycie się, powiem wprost, że będziecie bezwzględni, że tutaj jednak nie chcecie się mieszać, wchodzić po prostu, jak gdyby dać się wykorzystywać, prawda? Tu zdecydowanie czekacie już, żeby sobie wyczyścić pewne sytuacje i w tej karcie głupca może podejść tak frywolnie, żeby się po prostu nie przejmować, żeby się nie przejmować sprawami innych. Zobaczmy jeszcze, jak tutaj wróżki, magiczne wróżki się wypowiedzą. Żegnaj stare, witaj nowe. Zakończył się pewien etap Twojego życia, lecz rozpoczyna się nowy, jeszcze lepszy. No właśnie, drogi byku, wydaje mi się, że tutaj po pewnych przemyśleniach odejdziesz od czegoś, transformujesz, kończysz z czymś i po prostu zaczynasz nowe. To tyle, kochani, ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne, nie z każdym będzie ono rezonować. Dziękuję pięknie za poświęcony czas. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego miłego usłyszenia.